Bardzo serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu z mediami. Jest mi niezmiernie miło powitać w Lesznie pana ministra Adama Szłapkę, który przyjechał tutaj, by wspierać no, kampanię wyborczą naszych kandydatów i do Rady Miasta, i moją osobiście, za co jestem niezwykle wdzięczny. Z panem ministrem mamy okazję spotykać się wielokrotnie, pierwszy raz przy kampanii dwa tysiące piętnastego roku, więc tym bardziej to cieszy. Dzisiaj już mieliśmy spotkanie na Leszczyńskim Targu przy ulicy Holenderskiej. Bardzo ciepłe, miłe, fajne spotkania. Jest z nami również kandydatka do Sejmiku, pani Barbara Mroczkowska. I pozwólcie Państwo, że w tym momencie oddam głos naszemu szczególnemu gościowi. Jest z nami pan minister Adam Szłapka. Panie ministrze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, myślę, że dla nikogo nie jest tajemnicą, że Leszno jest mi szczególnie bliskie. Przez cztery lata byłem posłem z tego okręgu. Urodziłem się w sumie niedaleko stąd, bo w Kościanie. Leszno też dobrze pamiętam, chociażby z bardzo jednej stresującej chwili w moim życiu, bo zdawałem tutaj na prawo jazdy. Albo na przykład uczestniczyłem tutaj w wojewódzkim konkursie geograficznym, dzięki któremu mogłem się dostać bez egzaminu do liceum. Także jest mi to oczywiście bardzo, bardzo bliskie miasto, więc bardzo mi zależy na tym, żeby Leszno się dobrze rozwijało. A że Grzegorza znam już dziewięć lat, tak wychodzi, i wiem, że jest naprawdę uczciwym, bardzo zaangażowanym, pracowitym i dobrze zarządzającym czasem, ludźmi i swoim otoczeniem człowiekiem. I jestem absolutnie przekonany, że zwycięstwo Grzegorza w wyborach prezydenckich w Lesznie będzie naprawdę gigantycznym impulsem rozwojowym dla tego miasta. Dlatego z pełnym przekonaniem, z bardzo otwartym sercem i z bardzo racjonalnym i pragmatycznym też podejściem naprawdę bardzo mocno wspieram Grzegorza w tych wyborach i trzymam mocno kciuki. Ja, no, jesteśmy w Wielkopolsce, Wielkopolanie, mieszkańcy Leszna przecież, mieszka-, mieszkańcy, mieszkanki Leszna są bardzo racjonalni. Ja jestem przekonany, że ten wybór będzie właśnie, właśnie, właśnie postawieniem na nowy impuls i na rozwój dla Leszna. Dobrze mi się z Grzegorzem współpracuje i naprawdę y, mogę za niego ręczyć, że jest, że jest naprawdę świetnym kandydatem. Y, Jest autentyczny, niczego nie udaje. Ma, y, jest z Koalicji Obywatelskiej, nie ukrywa swojej afiliacji politycznej, bo wiemy, że no, przecież nie ukrywajmy, no jakby obecny prezydent jest jakoś powiązany z poprzednią ekipą rządzącą, mniej lub bardziej. E, próbuje to oczywiście ukryć na każdym kroku, więc lepiej występować z otwartą przyłbicą. E, I, i uważam, że bardzo jasno to trzeba powiedzieć. Dlatego ja z pełnym przekonaniem wspieram Grzegorza jako kandydata na prezydenta miasta Leszna i oczywiście bardzo mocno też wspieram kandydatki i kandydatów Koalicji Obywatelskiej do, do Rady Miasta.
Szczególnie mi są bliscy oczywiście ci, z którymi od lat współpracuję, czyli Tomek i, i Przemek. No i oczywiście naszą tutaj leszczyńską kandydatkę do, do sejmiku, Basię Mroczkowską. I naprawdę uważam, że Koalicja Obywatelska no, w tych wyborach samorządowych pokaże, że tak skutecznie jak było piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to będzie nasza, nasza wiosna, dobra także dla, dla Wielkopolski, dla Leszna. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie, Basiu.
Nie ukrywam, że jestem bardzo zaszczycona, że dostałam jedynkę do sejmiku i będę się ubiegała z pierwszego miejsca i zrobię wszystko, żeby wynik był godny, żeby było wiadomo, że pociągnę tę lokomotywę, jak dzisiaj wszyscy mówią, lokomotywa na pierwszym miejscu. Ja bardzo proszę o poparcie wszystkich moich wyborców. Myślę, że przez trzynaście lat dałam się poznać jako radna pracowita, skuteczna. Będąc, jeśli uda mi się uzyskać mandat do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, będę bardzo zabiegała o środki zewnętrzne na wzmocnienie działalności naszych jednostek, które należą do Urzędu Marszałkowskiego, nie tylko w Lesznie, ale w całym subregionie leszczyńskim. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja dosłownie dwa zdania. Chciałem bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi Adamowi, bo nie, nie, nie ma co ukrywać, że prywatnie też jesteśmy na ty, za, za, za tą obecność dzisiaj w Lesznie, za wsparcie. To jest niezwykle ważne, żeby mieć i dobre relacje z rządem, i dobre relacje z Urzędem Marszałkowskim. Jestem przekonany, że już po siódmego kwietnia zarówno w Urzędzie Marszałkowskim, w którym będzie nas dumnie reprezentowała Barbara Mroczkowska, i z polskim rządem, a dzisiaj wizyta pana ministra Adama Szłapki jest jedną z tych, które planujemy tutaj w, w najbliższych tygodniach. Pokaże, że Leszno naprawdę może mieć dobre relacje i to jest dobra perspektywa na przyszły rozwój dla miasta Leszna. Przewodniczący Nowoczesnej w Lesznie oczywiście, bo przewodniczący Nowoczesnej w
Tak, tak, no bo właśnie, właśnie chciałem skorygować, że przewodniczący Nowoczesnej stoi tutaj za mną.
Tak, stoję i wspieram bardzo mocno.
Tak, y, ja proszę Państwa, polityką zajmuję się od czasu powstania Nowoczesnej, wcześniej nie miałem z nią nic wspólnego i od początku y, współpracuję z panem ministrem Adamem, Adamem Szłapką, y, bo jak Państwo pamiętają, był wcześniej posłem z naszego regionu. Dużo się od niego uczyłem, rozumiałem, jakby na początku może te, też, też yy, yy, wiele rzeczy trzeba było, było zrozumieć, ale w pewnym momencie zrozumiałem, że naprawdę mamy świetne relacje, świetnie się pracuje. Bardzo się cieszę, że nas wspiera obecnie, nawet gdy jest ministrem i tutaj przyjeżdża do nas.
No i oczywiście liczę na to, że Państwo zagłosujecie na nas, no i oczywiście naszego kandydata na prezydenta, pana Grzegorza Rusieckiego.
Też warto oddać głos drugiemu kandydatowi z Nowoczesnej, Przemek Górzny, nasza trójeczka w okręgu pierwszym.
Tak, znaczy ja chciałem przede wszystkim podziękować panu ministrowi, że znalazł chwilkę i przyjechał do Leszna. Wesprzeć naszego kandydata na prezydenta Grzegorza Rusieckiego, naszych kandydatów, moją kandydaturę osobiście. Mam nadzieję, że z takim silnym poparciem na pewno wygramy w Lesznie. Zdobędziemy i urząd prezydenta, i będziemy mieli większość w Radzie Miejskiej i od siódmego kwietnia, czy po ogłoszeniu oficjalnych wyników wyborów, będziemy rządzili w Lesznie.